Hejka, witam Was na kanale Nasze Małe Ranczo. Po trochę długiej przerwie od filmów z naszej stajni. Po poprzednim filmie, jak wiecie, były dwa od Pauliny i potem była przerwa chwilowa, bo po prostu nie miałam <laughs> chęci nagrywać. Wiecie, jak się nie ma humoru do nagrywania ani chęci, to filmy są takie byle jakie i takie nudne i takie no niefajne. Więc dzisiaj taki nagrywałem filmik dość informacyjny, że tak powiem. Czyli głównie będą informacje w tym filmie, ale no powiem wam, że ważne informacje. Więc o, tutaj mamy kucyka. Kucyk. Usiądziemy sobie na krzesełku i po prostu zacznę wam opowiadać. Więc tak, pierwsza rzecz, co wam mogę powiedzieć, jak pewnie kto obserwuje mnie na Instagramie, Instagram Roksana Droszczak. Wiecie, że miałam jechać zawody wczoraj w stajni w Kliczkowie, Zamek Kliczków, ale no wszystko mieliśmy przygotowane, nawet konia wpakowałam do przyczepy. Ja wsiadam do auta, dostaję powiadomienie z Face'a. Zawody przesunięte na dzień jutrzejszy. Masz ci los, co nie? I no przełożyli na dzień jutrzejszy, czyli dzisiaj, bo dzisiaj jest niedziela, 31 lipca. Jutro sierpień. Więc dzisiaj jest niedziela, ale widzicie, ten film jest z domu, nie z zawodów, nie daliśmy po prostu rady dzisiaj pojechać. Nie było takiej nawet opcji, żebyśmy dzisiaj pojechali. Więc co? Szukamy kolejnych zawodów. No też tak słabo trochę, bo zawody o 10, a o 9 informacja, że zawody przesunięte, więc wiecie, ktoś pojechał wcześniej skądś daleka, no to na pewno tam przyjechał i no, więc wiecie. Druga informacja, co chciałabym wam powiedzieć, to w sumie myślę, żeby od sierpnia zacząć robić daily vlogi, czyli codziennie wstawiać wam filmiki. Mam nadzieję, że to się uda. Jak nie, no to przepraszam, ale postaram się codziennie coś wam wstawiać. Dzisiaj jest taki filmik informacyjny w sumie, ale no z ważnymi informacjami, więc Więc myślę, że to też wam się przyda do informacji, żebyście mnie nie pytali też ciągle o jedno i to samo. No i co? No, w ogóle dzisiaj jak wychodziłam z kucykiem, to on tak brykał. Zobaczcie na mój Instagram, jak on brykał. Instagram, to wam mówiłam, Roksana Droszczak. Ale taki był śmieszny rano, normalnie. Najpierw się wytarzał, zaczął brykać, to tak śmiesznie wyglądało. Taki ogier dziki. Taki on jest mały, ale taki jary. <laughs> A kolejna jest informacja, co chciałabym powiedzieć, to jest o tej pani, o pani Ivey. Smutna informacja. No przynajmniej dla mnie smutna informacja, bo wiecie, jestem z tym koniem codziennie, codziennie od 3 lat widzę ją. Męczę się z nią codziennie od 3 lat, oczywiście mówię to tak ironicznie. No, to jest po prostu taka, wiecie, każdy ma tą końską miłość. I to jest właśnie moja Ivey. No i co wam mogę powiedzieć? Ivey wyjeżdża. Ivey wyjeżdża. Gdzie wyjeżdża? Nie wiem dokładnie. Wiem, że 50 minut od nas. Będziemy ją odwiedzać. Postaramy się przynajmniej. Znaczy nam na pewno będziemy odwiedzać, żeby zobaczyć, jak tam jej idzie. Jakie ma warunki i tak dalej. Pewnie się zapytacie, w sumie to po co wyjeżdża? Zdecydowaliśmy się, żeby Ivey... Wiecie, mamy bryczkę, ale nie mamy konia do bryczki i zdecydowaliśmy się po prostu dać w trening, żeby zrobiła ją pani do bryczki i no nie sprzedaliśmy jej, ale wyjeżdża na miesiąc. Miesiąc. Myślę, że wyjeżdża jeszcze w tym tygodniu. W przeciągu 7 dni może wyjechać. Znaczy jeszcze nie wiem, czy w tym tygodniu, bo Ivey jutro ma USG kolejne, czy możemy już ją pokryć, bo znowu daliśmy jej zastrzyk na wywołanie rui, żeby na następny rok nam dała źrebaczka przepięknego. Po Baileysiu to też zapraszam Was na stanówkę Baileysiu, jak macie jakąś klacz. Ma licencję na inne konie, inne rasy, więc też wiecie, możecie.
I skąd taka decyzja o wyjeździe Ivey i danie jej w trening? No to po prostu, wiecie, ja jestem wysoka. Ja mam 175 cm wzrostu, co Ivey? A Ivey to jest Tinker, ona ma 148 wzrostu. No i wiecie, ja już wyrosłam z niej troszkę. Wiecie, w tereny na niej jeździłam i mogę na niej jeździć w tereny, no bo to się nic nie stanie, tym bardziej, że ona lubi tereny. Ale wiecie, mam bryczkę i ta bryczka stoi i mamy uprząż i to wszystko tak stoi w miejscu. Ona nic też nie robi, bo ja na niej nie mogę jeździć tak często, no bo jestem za wysoka, ja jej trochę przeszkadzam. Wcześniej no bardzo wysoko skakałyśmy. Ja na Ivey skoczyłam stówę, więc to jest sporo jak na takiego Tinkera. Wiecie, Tinkery wyżej mogą, znaczy już skaczą niektóre, ale to i tak jest sporo, jak na takiego konia. Więc no dlaczego? No dlatego podjęliśmy taką decyzję, żeby po prostu ona się pode mną jakby nie męczyła. Mogę wam to tak powiedzieć chyba. Żeby się pode mną nie męczyła. No bo wiecie, jakby ktoś taki, jakbyście byli koniem i ktoś za duży, za wysoki by na was jeździł, to też by nie byłoby to dla was przyjemne. Stąd taka decyzja. Mam nadzieję, że wy ją uszanujecie. Na pewno będę wam nagrywać jakiś filmik, jak będziemy ją odwiedzać. No bo to jednak ten YouTube to są takie wspomnienia dla nas. Jak wiecie, większość rzeczy, no to po prostu dokumentujemy na tym naszym YouTubie, żeby potem też sobie poprzypominać, pooglądać i tak dalej. Więc stąd taka wyszła nam decyzja. Zastanawiamy się też nad kucykiem, bo wiecie, kucyk też stoi i nic nie robi, jest takim naszym darmozjadem. Wiecie, kupiliśmy go ze złych warunków, on był wychudzony, no i taki, wiecie, taki biedny, dlatego kupiliśmy go. I teraz widzicie, taki grubas jest. <laughs> I no wiecie, jemu też by się przydał ruch. I no, też się zastanawiamy, czego nie zrobić do bryczki, ale to raczej nie w najbliższym czasie, bo byśmy musieli mu inną bryczkę kupić, kupić mu uprząż i dać go do zrobienia i to są jednak wysokie koszty, więc to was też zachęcam do oglądania reklam na YouTubie, bo z tego mamy pieniążki, które przeznaczamy nie na siebie, tylko na koniki. Kupujemy na przykład paszę z tego, sianko robimy i no to wszystko idzie na konie. To nie jest tak, że wydajemy to gdzieś, ja wydaję na siebie czy coś takiego, wszystko idzie na konie.
Więc zachęcam was do oglądania reklam. No i co? W sumie to zapraszam was na mojego Instagrama Roksana Droszczak, na TikToka roxy.tinkers i na TikToka taty siwy007 siwy. I co? W ogóle wypuściłam je rano, a tak to wychodziły rano Hero z Da Vincim i Ivey albo Kucykiem, ale Hero po prostu tak nie szanuje tego pastucha, że ja przyszłyśmy z mamą po niego parę dni temu. Ja patrzę, a on głowę ma za pastuchem i on sobie je trawę za pastuchem. Normalnie jego to nie rusza. Nie chcemy, wiecie, potem, żeby on gdzieś uciekł, czy rozwalił nam całe ogrodzenie i gdzieś konie nam uciekną. No bo co to? Wiecie, przecież to była masakra ganiać z koniem za koniem po wiosce. Tym bardziej, że on jest też taki młody, głupi, no wiecie, młode konie zbytnio inteligencją nie rażą. <laughs> Więc no to tak to już bywa. Ale powiem wam, że mi jest tak smutno, że Ivey wyjeżdża, przecież to jest za miesiąc. Przecież ja jak codziennie przez 3 lata ją widziałam, to teraz będę ją widzieć, nie wiem, raz na tydzień. No postaramy się częściej na pewno, ale wiecie, to jest takie normalnie smutne, że ona wyjeżdża, nie będę jej mogła widzieć codziennie. Wiecie, zawsze do stajni idę <laughs> rano, karmię konie, to się z nią poprzytulam tam. No, ona ma swoje humorki, no ale za to ją właśnie lubię. Więc, no, ale no robimy to dla jej dobra w sumie. Żeby coś robiła, bo ona też tak nie może sobie stać i nic nie robić i no na lonży też jej nie będę brać ciągle, no bo po co to tak, wiecie. My prowadzimy jazdy, ale Ivey jest dla osób, które umieją jeździć i są doświadczone w sumie, bo Ivey była źle zajeżdżona, od razu mówię, ja jej nie zajeżdżałam, ale Ivey po prostu była źle zajeżdżana i stąd ma takie coś, że jest trudnym koniem i też ma trudny charakter, no nie ukrywając, Ivey trochę ma zrytą psychikę. <laughs> No. Dlatego stąd ta decyzja. Mam nadzieję, że Ivey nic nie odwalił pani, <laughs> bo wyjeżdża do takiej pani. Wiecie, lepiej do baby niż do faceta. Mówicie, jak facet ma podejście jakieś do koni. No ale u nas w ogóle w pobliżu nas jest trudno znaleźć kogoś, kto dobrze zrobi konia do bryczki, więc dostaliśmy taką informację, że taka pani robi, no i napisałam do pani i już tak się umówiliśmy, że no Ivey pójdzie tam do pani w trening.
Przez miesiąc na pewno wam nagram filmik, jak jedziemy tam, no i wszystko, jak ją odwiedzamy i tak dalej. No i wiecie, też taka decyzja jest stąd, że my co, my raz tylko jechaliśmy w bryczce, nawet ja nie jechałam w bryczce, tylko tato jechał w bryczce, jak byliśmy u Pauliny, a my już bryczkę mamy od zimy, kto pamięta ten filmik, no to pamięta, że mamy bryczkę już bardzo długi czas, a po prostu ona stoi i no i koń też stoi, no to się po prostu nie łączy. Dlatego też wiecie, chcemy ją dać kogoś, kto umie to zrobić, niż my mamy ją popsuć, zrobić coś źle i żeby koń mi wychodził wygięty w bryczce. <laughs> Nie daj Boże, żeby jeszcze tyłem chodziła. Dlatego no stąd taka decyzja. Pojedzie na miesiąc i no jak już przyjedzie, już będzie gotowa, pani przyjedzie do nas. Jak już Ivey będzie u nas za miesiąc, to pani przyjedzie, pokaże, jak to wszystko idzie, jak to zrobić i po prostu no, jak ją wiecie, jak ubrać tą uprząż, przypiąć ją do bryczki, jak jeździć tą bryczką z nią, jak się z tym obsługiwać wszystkim. Żebyśmy my tego nie zrobili źle, bo nie chcemy po prostu zepsuć jej, a też lepiej jak ona nigdy nie chodziła w bryczce, to żeby zrobił ktoś to doświadczony, niż poprawiał błędy na przykład po mnie. No bo ja nie umiem robić konia z bryczki, nawet bryczką nigdy nie jeździłam, nie no może raz jeździłam i to z kucykami, ale byłam, jakby wiecie, ja nie kierowałam ani nic, nawet konia nigdy do bryczki nie ubrałam i wiecie, Ivey umie chodzić w uprzęży, umie skręcać i tak dalej, ale to nie jest takie coś, żeby ona mogła naprawdę chodzić w bryczce zrobiona przeze mnie. Dlatego też możecie uszanować tą decyzję. Myślę, że fanom Ivey będzie smutno, że nie będzie jej codziennie na filmach. Mi też będzie smutno, no bo jednak 3 lata ją widziałam i nagle co? No i nagle przez miesiąc rozłąka. Więc no, tutaj ona jest. Ale co, myślę, że to by było w tym filmie w sumie na tyle. Taki filmik informacyjny. Dzisiaj jest co? Dzisiaj jest niedziela, no to filmik wleci dzisiaj. Myślę, że w sierpniu postaram się robić codziennie filmy. Codziennie będziecie mieli te filmy, daily zrobimy. Żeby też wiecie, ja teraz będę miała więcej czasu przez to, że Ivey wyjeżdża. Będę mogła się skupić na innych koniach więcej, no bo wiecie, 5 koni to jest dużo koni. I ja je robię sama w sumie. Jak mama przyjeżdża, to tam pojedziemy w teren. No ale teraz na kim ja będę jeździć w teren, jak Ivey nie ma. Dlatego No co? No taka już decyzja. I no też musicie uszanować to. Ja też to <laughs> muszę uszanować, bo uwierzcie mi, że mi też jest z tym źle niestety. Że taka trudna decyzja. Nigdy nie myślałam, że takie coś w ogóle podejmę. Ale cóż. Więc musimy się pożegnać. Do następnego filmu, do jutra.